Dobra, siemka, witam was w kolejnych Piropogadankach. Dzisiaj jest Wielki Czwartek, mam nadzieję, że jeszcze zdążę to wrzucić, bo aktualnie jak to nagrywam jest godzina 19:20. No i co chciałem <clears throat> wam powiedzieć? Chciałem wam powiedzieć, że zastanawiam się ogólnie nad losem tego tutaj kanału. Chodzi o to, że po prostu już minął ten właśnie sezon pirotechniczny. No i dla mnie to nie ma jako tako problemów, żeby robić dla was filmiki, ale zauważyłem, że kilka osób stwierdziło, że te filmiki już się robią lipne i tak nie ma tego klimatu co w Sylwestra, więc stwierdziłem, że może lepiej nie dodawać tak często tych filmików, bo teraz dodawałem czasami, udawało mi się codziennie, jak miałem trochę luźniejsze od szkoły, ale tak co najmniej co 2 dni filmiki na moim kanale pojawiały się, więc sobie pomyślałem, że czy nie lepiej po prostu zrobić tak, że odpuścić sobie aż te dwa filmiki dziennie, no i zamiast, Boże, dwa filmiki dziennie, filmiki co drugi dzień i robić filmik tak 2 razy w tygodniu, raz w tygodniu, no na pewno nie będzie to rzadziej niż raz w tygodniu. No i po prostu te filmiki robić lepsze, czyli lepsze to znaczy dokładniejszą recenzję, dokładniejszy opis i ogólnie coś w tym stylu. I na przykład zamiast jednej petardy odpalić do testu, odpalić kilka petard w różnych miejscach, żeby różnie ten dźwięk było słychać wybuchu. No i co, to ten główny temat, co chciałem poruszyć, właśnie już wam powiedziałem, o co chodzi, no to piszcie swoje opinie w komentarzu, jak wy wolicie, jak wy chcecie, bo to przecież kanał jest dla was. No a jeszcze chciałem wam życzyć wesołych, zdrowych świąt, żeby wam było fajnie. Nie jestem zbyt dobry w składaniu życzeń, no ale wiecie, o co chodzi. Mam nadzieję, że te święta będą dla was fajne i trochę sobie też od szkoły odpoczniecie jak ja. I myślę, że teraz przez te święta będę filmiki dosyć często dodawał, bo mam właśnie troszkę więcej czasu, mam trochę luzu. No i tutaj do was pytanie, bo to właśnie te filmiki bym się ograniczył w robieniu tych filmików dopiero po świętach, bo na razie jeszcze będą filmiki normalnie dosyć często i wkrótce już wam zapowiadam, że będzie pirotechniczny poradnik, jak dobrze odpalać petardy, co było naprawdę długą rozkminą dla mnie, jak najlepiej to robić i podzielę się z wami moim zdaniem. Aha, i tutaj jeszcze na mój drugi kanał już mam gotowe mnóstwo różnych paczuszek i tak dalej. Na drugi kanał do geocachingu już Niektóra jest tutaj, widzicie, jak jedna już jest praktycznie gotowa. Tylko starczy ją odłożyć. I także wziąłem, kupiłem sobie takie woreczki strunowe, które mi pomogą przy robieniu petard i odcinkach i tak dalej. No to dobra, cześć, trzymajcie się, no i to już koniec tego odcinka. Nie zapomnijcie zostawić komentarza.
They say you're only young once, young once, but we live for, we die for, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for, we live for, we live for forever.